Runda numer jeden, no i mamy naprawdę świetną rękę. Zresztą w tym deku, jeżeli masz tylko landy, to każda ręka jest dosyć dobra. Także nie bierzemy mulligana, jedziemy z szamanem, potem y, Muddy Guildmage prawdopodobnie. Jestem ciekawy, ile ten szaman jest wart, ale myślę, że tak przynajmniej z dziesięć ticksów. Oczywiście może przesadzam, bo ja jestem nie na bieżąco w cenach, więc... No to jest chyba, ale no nie wiem, czy jest jakiś lepszy start mm, dla tego deku. W ogóle w całym tym limited, czy jest jakiś lepszy start. No to mnie trochę zatrzymuje ten koleś, nie ukrywajmy. Ale nic to. Założymy sobie... Myślę, że chyba Tuga. W sumie <clears throat> jedziemy na maksa. <clears throat> Przepraszam. Jedziemy na maksa. Nie ma co się tutaj ograniczać. Oczywiście fajnie byłoby, gdyby zaatakował, ale przypuszczam, że tego nie zrobi. Hmm. A jednak, okej. <coughs> Oczywiście to przyjmie, przyjmiemy na klatę. Ktoś zginie, tak? O, Desecration Demon. No to jest akurat koleś, który jest w stanie ze mną powalczyć. Niestety. Zagramy sobie mm, Peer Sita. Zaatakujemy go. Jeśli chce zablokować, to bardzo dobrze. No jest to jedna z tych erek, które na pewno nas są, nam są w stanie plany pokrzyżować. To nie ma co ukrywać. No okej, stab wound. Myślę, że mogę poświęcić tego typa, żeby go stapować.
Hmm. W sumie myślę, że on w ogóle nie, nie, za, nie zaatakuje, więc na razie nie. Zaatakował, okej. I to obydwoma. Ciekawa sprawa. Mm, mm, mm. Zagramy sobie tego typka. No. Mm, czy chcę atakować wszystkimi? To jest pytanie. Wydaje mi się, że zostawię sobie kogoś jednak do bloku. Na wszelki wypadek. Szamana najlepiej. Mm, użyjemy zdolności maga. Teraz myślę, że poświęcę po prostu tego typa, żeby... Mm, ciekawy atak. On chce uzyskać trzy życia, prawda? Tak mi się wydaje. Czy jest jakieś połączenie kart? No może być na przykład dwa Giant Growthy, prawda? Coś w tym stylu. No dobra, przyjmę to. Dobra, nie ma, chyba nie ma Giant Growthów. Hmm. W tym momencie go chyba zabijam, prawda? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zobaczymy, co na to poradzi chłopak. No, więc tak jak powiedziałem, że prawdopodobnie ginie, chyba że ma jakiś gain life na instancie.
Tak. Także nawet z demonem daliśmy radę. <coughs> A jak taki deck daje radę z demonem, to jest naprawdę dobry. Co ja mogę z tym demonem robić? <coughs> No chyba tylko liczyć, że go nie dobierze albo na launch party, ponieważ nic innego tutaj go nie zabija. <coughs> No trudno, no, gramy tak jak jest. Sorry za ten mój kaszel, ale oczywiście standardowo coś się ze mną dzieje w przerwie między, czy w tym takim okresie przejściowym między wiosną a zimą, to już tam wiosna mi, e, niby wiosna już niby jest od dawna, prawda, no ale jednak zagościła u nas niedawno dopiero na, za oknem. W sumie jeszcze chyba nie do końca. Mm. To jest chyba nie warte wstawiania. No myślę, że zostawię tak jak jest. No i kolejna solid ręka. Przede wszystkim mam launch party, więc się nie boję demona. A to już jest duża, duża wartość takiej ręki. Nie ma stworka, tak? Myślę, że nie ma się co tutaj za bardzo zastanawiać. Na plecy i do bazy. Krokodyl, a nie, dobra. Guardian, jasne. Confused Consular wygrał jakiś... Grałem sobie Sealed, y, Phantom Sealeda przed chwilą, ale niestety nie poszło mi w nim zbyt dobrze, ponieważ postanowiłem się trochę pobawić w, w przewijarkę i <laughs> no, nie wyszło z tego nic dobrego, jak zwykle. No ale <coughs> za cztery tiksy można było się pobawić. Dostałem dwa Dead Grindy. Postanowiłem zrobić z tego po prostu deck kontrolno-przewijający. Wyszło to tak umiarkowanie, ponieważ trafiałem na bardzo szybkie deki, które mnie zabijały, zanim się roz... zdążyłem jakby rozwinąć, prawda, więc dobra, teraz, teraz decydujący moment. No, de demon nie wejdzie, ponieważ nie ma dwóch czarnych, ale coś na pewno się pojawi. Jakiś może removal, coś w tym stylu. Catacombs Look, jasne. Ten koleś mnie tak średnio boli.
A szczególnie średnio mnie boli, kiedy mogę go zabrać i zaatakować wszystkim. No to był naprawdę dobry draw. No i oczywiście mając na, na ręce Launch Party i spalenie, a nie przewiduję tutaj dla niego sukcesu. Mhm, jest trololo. No więc pierwsza runda dosyć szybko poszła, jak widzicie. Czekamy na kolejną.